Witam na kanale Agencji Celnej Declerit. Dzisiaj omówimy temat, jak eksportować towary z Polski. Na przykład do Wielkiej Brytanii. Eksport towarów do Wielkiej Brytanii może wydawać się złożony i skomplikowany, ale wystarczy przestrzegać kilku kluczowych zasad, aby wszystko przebiegło bezproblemowo. Jeśli handlujesz z krajami spoza Unii Europejskiej, w tym z Wielką Brytanią, musisz posiadać numer E O R I. Przygotuj odpowiednia dokumentację. Fakturę, specyfikację towaru oraz wymagane certyfikaty. Przed wysyłką towaru do Wielkiej Brytanii należy złożyć deklarację E N S, Entry Summary Declaration. Następnie wybierz najlepszy środek transportu i pamiętaj o dopełnieniu formalności celnych. Zadbaj o opłatę cła, V A T oraz innych ewentualnych należności, aby uniknąć opóźnień w dostawie. Potrzebujesz pomocy? Skontaktuj się z nami. Nasz zespół zajmie się całą procedurą eksportową od dokumentów po pełne rozliczenie. My zajmiemy się Twoimi procedurami celnymi, a Ty będziesz mógł się skupić na rozwoju swojego biznesu. Jeśli interesują Cię zagadnienia handlu międzynarodowego i odprawy celnej, to zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia!